Cześć manko, z tej strony HEZIK, dzisiaj widzimy się na G four Skins. Moi drodzy, mamy w sumie tysiaczka, tylko sobie jeszcze nie sprzedałem jednego skina, którego miałem sprzedać, ja sobie zapomniałem. Ale moi drodzy, wracając do odcineczka, otwieram dzisiaj skrzyneczkę Take a Look za dwadzieścia tutaj złotych. Więc zobaczymy, jak ona nam tutaj ładnie odda, czy może wręcz przeciwnie, ale bądźmy oczywiście dobrej myśli. No ale przed odcineczkiem standardowo kod polecający, oczywiście HEZIK, macie plus pięć procent przy doładowaniu, ewentualnie wejdźcie sobie właśnie z pierwszej linijki w opisie. A my, moi drodzy, lecimy może po... A nie, chyba wydaje mi się, że po pięć skrzyneczek będzie odpowiednio. I lecimy, moi drodzy, otwieramy po raz pierwszy. Co tutaj nam da na początek? O, C Z Akacz, no nie wiem. No i to nie jest niestety dobrze. Trzy dyszki w dupę. No ale na spokojnie, moi drodzy, jeszcze nic tutaj się na razie nie dzieje. No nie wiem, no nie wiem, kurczę pieczone. Ciężko mi określić, moi drodzy, ceny tych skinów. Jakoś teraz nie orientuję się w tych cenach, ale niestety jest to dla nas strata. Chyba że na końcu jeszcze... O, P dziewięćdziesiąt Asiimov, jest jakiś tutaj famas, którego do końca... A myślałem, że moi drodzy tutaj akurat będzie profit, bo myślałem, kurde, P dziewięćdziesiąt Asiimov, tu famas jakiś taki kurde dziwny. A tu powiem wam szczerze, że znowu trzy dyszki w plecy. Trzy razy po trzy dyszki, w sumie już dziewięćdziesiąt złotych straty na tej skrzyneczce uzyskaliśmy. No okej. Tutaj ładny był gucik, ale niestety go nie dostaliśmy. O! O! Dobra. Moi drodzy, teraz narze-, ponarzekałem troszeczkę, ale skrzyneczka, patrzcie co da. P dziewięćdziesiąt za dwieście złotych. Tu P dwa tysiące dwadzieścia złotych profitu. Tutaj P... No to, to już mniejsza, ale skupiając się na P dziewięćdziesiąt. Nie spodziewałbym się, że ten skin tyle kosztuje. Kurwa mać, moi drodzy, kto takie skiny kupuje? Kto takie skiny kupuje? Ale to chyba tylko taci, co kolekcjonują, albo nie wiem, są taka, takimi majakami giery, że no po prostu takimi uwielbiają grać. No tutaj dało nam ładnie, a teraz troszeczkę zabrało, moi drodzy. Um, P dziewięćdziesiąt, o, no nie wiem, no nie wiem, tak średnio bym powiedział. No właśnie, moi drodzy, albo da coś fajnego zaraz, albo znowu będziemy tracić po trzy dyszki. Oj, chyba tutaj będzie nawet więcej. sześćdziesiąt złotych, moi drodzy. Pominimy sobie. czterdzieści znowu. No teraz już trzy, ale nie zmienia to, moi drodzy, faktu, że no niestety jakoś tak zbytnio zajebiście to nam ta skrzyneczka tak na dobrą sprawę nie oddała. Mm, dobra, moi drodzy, przejdźmy do kontraktów. Musimy sobie troszeczkę zmniejszyć ilość tych skinków, bo mamy ich dość dużo. Więc lecimy tutaj, zobaczmy co ten... Okej, tu piąteczka, no z ósemeczki, więc tak też również średnio najeża.
No chciałbym, moi drodzy, chociażby tutaj uzyskać no na zero, a jak na razie tutaj nawet kontrakciki nas tak jebią na kaskę, że to jest hit. No ale mam nadzieję, że to się zaraz zmieni. No nie, cały czas mniej, cały czas mniej zamiast więcej. Hm. I cóż tu, moi drodzy, zrobić? sto pięćdziesiąt. O cholera, moi drodzy, jasna. Patrzcie, ze stu pięćdziesięciu teraz poszła kosa za trzysta czterdzieści, więc... Dobra, teraz już nie mogę tak bardzo narzekać, bo teraz spoko oddało, nie? dwieście trzynaście. No kosa. Kosa? Jest, moi drodzy, jest. trzysta złotych kolejne, stóweczka profitu. Zajebiście, zajebiście, moi drodzy. A tutaj... Dobra, spróbujmy z tymi. Jeszcze P dziewięćdziesiąt sobie ulepszymy na kontakcikach, więc tutaj sto dziewięćdziesiąt osiem. Ach, kurde, liczyłem na koskę, a tu dupa. sto czterdzieści pięć niestety, więc będziemy musieli tutaj się posłużyć naszym upgraderem i spróbować z tego zrobić kostkę. No nie gadaj, że nie siądzie. Dobra, siadło, nawajka. Nieważne, że to nawaja, niby nóż do obierania ziemniaków, ale swoją wartość ma, moi drodzy, więc to jest akurat najważniejsze. No pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt procent, nawaja, proszę, proszę, proszę. No i dupa, znowu ta prawa strona. Ta prawa strona nas, moi drodzy, ewidentnie tutaj prześladuje. Cały czas w wcześniejszym odcineczku było identycznie, że właśnie ta prawa strona niestety cały czas siadała, a nam nie chciało dać lewej. I w tym wypadku również była tutaj, moi drodzy, prawa. A moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do kolejnego. Siema!